Cześć, ja jestem Luca i chciałbym dziś Wam pokazać, jak przywiązać sobie magnes neodymowy do linki w taki sposób, żeby było to połączenie trwałe i żeby ten magnes nigdzie nam na dnie nie został przy jakiejś blaszce czy innym żelastwie. Macie tutaj przykład mojego magnesu neodymowego. Jest to taki malutki, o, tu jest, yy, malutki magnes, dziewięćdziesiąt cztery czy tam osiemdziesiąt cztery kilo uciągu. Yy, założona na niego butelka, żeby nie łapał syfu. Pośrednictwo kauszli, kauszeli, zwał jak zwał. I właśnie węzełek, który się stosuje, który Wam zaraz pokażę. I teraz. Dobrym sposobem jest nie robienie tego tak jak ja, tylko zamocowanie sobie szekli właśnie z takim dzyndzelkiem z trytytki. Chodzi nam tutaj o to, że po prostu gdybyśmy wyciągnęli jakiś niebezpieczny przedmiot typu niewybuch, nie szarpiemy się z węzłem przymocowanym bezpośrednio do magnesu, tylko po prostu odkręcamy sobie szekle. No jak już mamy poświęcać magnes za te cztery stówki, to przynajmniej ocalimy sobie linę za kolejną stówkę, tak? <laughs> I teraz tak. Przełożona jest ta trytytka w taki sposób, że ląduje nam w środku tutaj naszej zakrętki, nie wiem jak się nazywa ten element, i przechodzi nam przez środek szekli. I nawet jeśli byśmy chcieli teraz na chama odkręcić to, no to nie da rady. Dobra. I teraz tak, bierzemy naszą linę, przeciągamy przez nasz, naszą szeklę. Pilnujemy, żeby znalazła się właśnie na tej nakrętce, czy tam wkrętce, nie wiem jak to się nazywa, mówię, yy, ta lina. Dlaczego? Pokażę na końcu filmu. I teraz tak, krótszym, znaczy końcówką naszej liny przechodzimy pod liną, tą dłuższą częścią, po czym idziemy do góry po krzyżu, przechodząc nad obydwoma tymi linkami. Od strony szekli przechodzimy pod, ej, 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 zamieszanie, przechodzimy pod obydwoma linkami i teraz dobrze jest sobie w taki sposób to postawić, delikatnie popchać w stronę szekli, ponieważ końcówką naszej liny, tak nie po środku, o. Widzicie, tutaj mamy pod, pod dwoma, wracamy i końcówką naszej liny wchodzimy pomiędzy te dwie linki.
Zaciągamy. Poprawnie zawiązany węzeł wygląda w ten sposób. Trzeba uważać, żeby nie zrobić czegoś takiego, bo wtedy ten węzeł nam się rozwiąże. Musi on wyglądać dokładnie tak. Te dwie końcówki muszą nam znikać pod tą centralną częścią. Po czym po prostu ciągnąć za tą dłuższą linę. Zaciągamy. Ten węzeł jest w stu procentach pewny, to nam się tutaj nigdzie nie rozwiąże, tym bardziej, że zostawiliśmy sobie z dziesięć centymetrów końcówki. Można to na przykład obwiązać taśmą, czy tam innym sznurkiem. No i to nam nigdzie tutaj się nie zahaczy o nic, ani nic takiego. Co się dzieje w momencie, kiedy załóżmy, wyciągniemy coś ciężkiego, chcemy magnes schować do pudełka, czy tam wyciągniemy właśnie ten niewybuch i chcemy zdemontować właśnie ten, ten węzeł. Po pierwsze przecinamy trytytkę, wyciągamy ją, wykręcamy sobie naszą nakrętkę i węzeł właściwie z automatu nam schodzi. Co by się stało w momencie, gdybyśmy mieli ten węzeł mocno zaciągnięty i zostałby on nam gdzieś tutaj. W momencie, gdy chcielibyśmy wyciągnąć szeklę, on się nam tutaj blokuje, no i są problemy. Dlatego trzeba pamiętać, żeby on był właśnie na tej nakrętce. A co jest jeszcze ciekawego? Nawet jeśli bardzo mocno zaciągnie nam się ten węzeł, wykonując taki bardzo prosty ruch, za pomocą którego, który wygląda w ten sposób, łapiemy po prostu linę jedną ręką i zsuwając tą ręką ten węzeł w stronę pętli, ten węzeł nam się po prostu rozwiązuje. Dobra, to by było na tyle. Pozwolę sobie jeszcze raz zawiązać ten węzeł, żeby wam go pokazać. Tak. Dobra. W tym filmie to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!